Czołem pasjonaci, z tej strony Przemo Pasjonat. Na dzisiejszym vlogu jadę z Fornalem i Dawidem na tournée po Mazowieckim. Coś takiego jak żeśmy wcześniej wakacje z Fornalem żeśmy nagrywali, takie tournée po lubelskim, to tym teraz tournée po mazowieckim. Zajedziemy też do jedynego panującego króla w Polsce, czyli króla Alibaba, króla kebabów. No i oczywiście tym razem jedziemy do niego, nie z pustymi rękami. Witamy, witamy pierwszego uczestnika wycieczki. Powitać cię, kolego.
Szczęść Boże.
Co tam? Powitać, kurde, drugiego uczestnika wycieczki.
Witam. Kłaniam się nisko po same drzwi.
Dobra, to lecimy. Wyjechaliśmy już z województwa lubelskiego, jesteśmy już na województwie mazowieckim. Teraz mogę oficjalnie powiedzieć, rozpoczynamy tournée po mazowieckim. Jestem sam ciekaw, o której będziemy w Lublinie z powrotem.
Ja pierdolę.
Jak myślisz, Dawid?
W Lublinie? Obstawiam pierwsza w nocy.
Ja obstawiam, że ja będę o północy. Albo nie, trzymajmy się tej wersji, że druga w nocy. A ty, Fornal, jak tam?
Ja. No, może trochę później.
Jak myślisz? No, a ogólnie co tam powiesz ciekawego?
Kto, Fornal?
No, Fornal.
Nie wiem, bo patrzę teraz statystyki kanału swojego.
A, statystyki.
No bo Fornal... Czekaj. No bo Fornal by chciał w końcu 1000 subów wbić, co nie?
No.
No.
Dobra, widzimy się dalej. W Wyszkowie, pierwszy przystanek.
Tak.
Zatrzymaliśmy się na chwilowy postój. A ja znalazłem takie fajne miejsce, takie fajne zarośnięte. Chciałem wam pokazać, co to jest. I to jest zapuszczony sad owocowy. Zapuszczony, zarośnięty, zagłuszony innymi drzewami, klonami. No tu jest jedno drzewko owocowe. Tu następne i następne. Cały szpaler, o.
Siema, jadę razem z Przemo Pasjonatem i gościem z Dawidem. Wyluzowaną trasę po województwie.
A w sumie można Fornal.
No tak, do mnie. Co tam?
A nie, jesteśmy w Wyszkowie już.
O.
Czekaj.
Także witam was w Wyszkowie. Fornal idzie odcinek nagrywać dla siebie.
Witam was w Wyszkowie. Idziemy do kebaba i
A potem pójdziemy nad Bugiem posiedzieć.
nie wiem, pokaż, jak to mniej więcej wygląda, w sensie. No. O. Idziemy w tamtą stronę.
Jesteśmy teraz w Wyszkowskim Parku i zbliżamy się ku rzeki Bug.
Co tam?
Włącz to, że idziemy ten.
No, idziemy. Idziemy, Fornal?
Tak idziemy.
No. Zaraz. No i okazało się, że będę w tym odcinku w Wyszkowie. Wystąpię gościnnie w tym odcinku z testowania. On będzie testował kebaba, a ja potrawę wegańską. Jestem ciekaw, jak to smakuje i zobaczycie ocenę właśnie na tym odcinku. Proszę bardzo, ta rzeka to Bug.
Wiesz, jesteś na rowerowym.
Dobrze. Przecież jestem rowerzysta, nie? Tylko bez roweru tymczasowo. W 100. rocznicę odzyskania niepodległości praktycznie teraz w każdym mieście w Polsce jest taki maszt niepodległości.
Nagrywa.
O.
To ma 150 subów, ponad, ale wyświetlenia ma naprawdę dobre.
Dobra, uciekamy z Wyszkowa i grzejemy do jedynego panującego króla w Polsce, czyli do Alibaby. Wow.
Radzymin.
No. Wyjechaliśmy z Wyszkowa. Udajemy się teraz do Radzymina, żeby się spotkać z królem Alibabą.
O.
Na rondzie drugi zjazd.
A jak?
Jesteśmy już w Radzyminie i zbliżamy się coraz bliżej pod
Święte miejsce.
święte miejsce, jak to Fornal powiedział, pod Kebab Relax w Radzyminie na Jana Pawła. Dobrze pamiętam, na Jana Pawła to jest.
Si.
No, niecałe 2 kilometry.
O. Jestem ciekaw Alibaby reakcji na zestaw
Prezent z Lubel.
Lubelaka. Dwa cebularze i piersiówka lubelskiej cytrynówki.
<laughs>
O. Jesteśmy już pod kebabem Relax w Radzyminie. No niestety króla nie ma, ale jeszcze raz tu wrócimy i damy mu te oto podarki. Także zamówiliśmy sobie, żeby na spokojnie zjeść w lokalu. No i zamówiłem sobie kebaba 40 cm. Także póki co szaleję jeszcze w tym roku, a potem się zobaczy, co w następnym. W następnym raczej się wyrzekam kebabów, a potem zobaczycie.
Wyrzekasz.
No.
To tak samo jak żony.
No właśnie.
O, tak wygląda mój kebab.
Leksiu?
Leksiu! Ej, to dawaj.
O tak Fornala danie wygląda.
Jaki sos wziąłeś?
Mieszanie.
Hello!
Hello, tak. Oj, ledwo dałem, mimo że 60 cm, ale ledwo dałem co zjeść. Kurde, że serio, kurde, teraz spać mi się chce. Teraz idziemy do Sulejówka, ale jeszcze wrócimy tutaj z powrotem, żeby prezent wręczyć Alibabie.
Tak.
No i tego. Zostaw to, niech wisi, bo mi lusterko przetegowałeś.
A później na filmie będzie to.
Trudno, będzie se dyndało, o. I tak przecież widać. No, także no... Jedziemy do Sulejówka. Fornal nagra sobie odcinek, a ja pójdę spać. Jesteśmy już w Sulejówku.
Ja jebie.
Fornal idzie, wiadomo kupić co. A ja zostaję, bo mi się nie chce nigdzie iść. Ty jak tego kebaba zamówi, to co? Chyba się pójdzie po te lody.
A.
Bo tu Biedronka jest zaraz.
Tak, i potem pojedzie.
No i potem...
No chyba, że tu jest gdzieś klapka, ale nie wiem.
A to jakaś stacja jest, może na peronie. <laughs> Dobra, ja zostaję. Dobranoc, pchły na noc, kalaruchy pod poduchy. Ja się zamykam, rygluję się. No to na razie. Pozdrówcie Kazie i Gienie w CPN-ie, jak to Fornal powiedział. Tyle jedynie mogę powiedzieć, że w Sulejówku jest zespół dworsko-pałacowy, gdzie mieszkał właśnie Józef Piłsudski. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Właśnie byłem z Dawidem przed chwilą w Biedronce, kupiliśmy sobie po lodzie. Fornal skończy nagrywać odcinek. Ja zjem loda i ruszamy z powrotem do Radzymina. To mówisz, Fornal, że wielkie jedno gówno ten kebab w Sulejówku.
No słabe, no kurwa.
Dobra, no to teraz jedziemy do Alibaby z powrotem.
Alibaba ksiądz z bajki pije wino, jara fajki, no.
Aha. Ostrożnie, ostrożnie!
To trzymaj, no.
No, jesteśmy z powrotem w Radzyminie, mam nadzieję, że w końcu wręczymy te podarki. Fornal koszulkę, a ja zestaw lubelaka. O!
To ma małego.
Dobra, cicho. W końcu dojechaliśmy tam, gdzie trzeba, do cudownej osoby, do jednego króla w Polsce, króla Alibaby.
Dobra.
Witam cię bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Także no, wtedy w zimie byliśmy u ciebie, no i niestety jak się dowiedzieliśmy, że nie było cię w ogóle w Lublinie, na Lubelszczyźnie, no niestety błąd żeśmy zrobili i tu sobie przyjechaliśmy z pustymi rękami, a przywieźliśmy do ciebie taki regionalną potrawę, cebularz i takie małe na
O, super.
Serdecznie.
ozdrowienie seteczka z tej okazji, bo dzisiaj mam imieniny.
Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.
Tego, dzięki, także w końcu taki właśnie żeśmy prezencik ci sprawili.
Bardzo miło. Dzięki bardzo. Dzięki.
Także jak ci posmakuje i będziesz mógł przykładowo po swojemu zrobić z dodatkiem mięsa kebabowego, wtedy bym przyjechał i stestował. <laughs>
Dobra. Następnym razem tak zrobimy, z mięsem.
O, dobra, zajebiście.
Będzie inaczej. I taki sos jeszcze do tego. <laughs>
<laughs> No, dobra, to jeszcze raz. Kurde, w Warszawie jesteśmy, ale no niestety zjechałem tam, gdzie nie trzeba, więc kurde kiszę się przez centrum. Choć co prawda ten kebab, gdzie jedziemy, to jest na Nowym Świecie. Także tak.
Kebab King.
Kebab King.
Na Nowym Świecie.
Ale kurde tak zaszczyt mnie kopnął, żeby się samochodem po takiej porze wieczornej przejechać samochodem. O, taki ładnie oświetlony Pałac Kultury. I ta piosenka taka znana z miastem Warszawa. Ale nie będę cytować, bo kurde zamkną mnie do pierdla za te słowa.
Jakie? A! Aha.
No.
A, <laughs> już wiem.
Nigdy więcej do centrum Warszawy. Mam to wszystkiego serdecznie w dupie. To wszystko przez tego
No dobra.
przez Fornala.
Co przy...
Musieliśmy się wgniatać do centrum Warszawy, jakby gdzieś bliżej nie było.
Dobra, tylko że teraz gadasz, że nie w centrum, ale w centrum i takie... Oj tam, nie narzekaj.
Mieliśmy jechać do Grodziska Mazowieckiego, ale no niestety nie pojechaliśmy, bo pieprzyliśmy się w całą drogę i tak dalej. Także idziemy się, jesteśmy teraz w Józefowie Podwarszawskim i idziemy się spotkać
Imiennicy.
Jak? MNS? MNS, hodowca małej egzotyki. Plan filmowy u Fornala.
Lody Michalina.
Jakieś lody z Michalina.
No, a lody bardzo dobre są te z Michalina, tylko właśnie szkoda, że są zamknięte.
Bo przedtem mówiłem wam, że spotkamy fajną osobę. MNS 1984.
Dobra, to zrób wspólne, dawaj.
O. Żółwik. No niestety, vlog myślałem, że się będzie nazywał Tournée po Mazowieckim, jednak to nie było Tournée po Mazowieckim, <laughs> tylko wycieczka po Mazowieckim. Także główny cel zaliczony. Spotkać się właśnie z królem Alibabą, króla pysznych kebabów. No i MNS, czyli z Michałem. Fajnie było go zobaczyć. Pozdrawiam. No i także, no powiem wam tak, zawsze niestety, no wybaczcie te moje kurde strzelane byki, błędy, co zawsze wyskakują te napisy, że Przemo Pasjonat albo coś tamtego i tak dalej. No takie, wiecie, napisy zawsze gdzieś tam jakąś literę zjadłem czy coś, także no niestety już teraz tego nie będę pisał, bo się zdenerwowałem na siebie. No także wszystkie linki odpowiednie na Instagramy do chłopaków i wszystkie linki do kanałów znajdziecie właśnie pod filmem w opisie, także czytajcie opisy, jak będzie was coś interesować, to wszystkie linki w opisie. No i tylko czekamy na Fornala, jeszcze nagramy ostatni odcinek, mieliśmy jechać do Dęblina, ale no niestety nie pojedziemy. I tak, no Fornal poszedł się chwilowo wyleczyć.
A gdzie on poszedł, to nie wiem.
No poszedł krzaczki znaleźć. No i co? I to byłoby na tyle. Wracamy do Lublina i po prostu cześć, do zobaczenia i w następnych vlogach.